Sławek by nie był tak do driftowania? No bo on ma hamulec w
Konwekcyjne opady śniegu z niezwykle dużą ilością grubych płatków śnieżnych. Zobaczcie. Jest teraz taka ograniczona widoczność. Zobaczcie, taki mocny, intensywny śnieg pada. Takie grube płatki lecą teraz z nieba. Zobaczcie na to. Dawno takich grubych nie widziałem. Wow. Bardzo ładnie pruszy. Ale super to wygląda. Po prostu odjazd. Po prostu odjazd. Konwekcyjne śnieżyce do mnie dotarły, ale wyładowań już niestety nie przynoszą. Wow. Ale gęsty opad. Jakie płatki duże lecą. Dawno takich nie widziałem.